Hejka, w tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić hamburgera. Więc potrzebujemy taki oto kolor. Już wcześniej w innym filmiku mówiłam, jak go uzyskać. Trzeba zmieszać żółty z odrobiną pomarańczowego, zielony, brązowy, czerwony, żółty i naprawdę bardzo mały kawałeczek białego. Z narzędzi na pewno przyda się nam nożyk. I myślę, że oprócz nożyka to wszystko. Może jeszcze przydatna być na przykład jakaś igła albo agrafka do pomocy. Więc zaczynamy. W początku biorę kolor na bułkę i tworzę kulkę. Potem tą kulkę rozpłaszczam w ten sposób, tworząc podstawę bułki. Następnie tworzę kolejną kulkę. Tą układam na powierzchni i tak przykładzam, przyklepuję w ten sposób. Część musi być taka bardziej okrągła, jak bułka. Więc jak widać pasuje. Bułkę mamy gotową, zajmijmy się teraz dodatkami. Zbiorę zielony i go tak rozciągam w palcach, bo sałata jest nierówna, więc można się tu tak pobawić. I kładziemy. Może być jeden plaster, ale myślę, że fajniej będzie, jeśli dodamy jeszcze kolejny. Będzie kotlet. Więc też tworzymy kulkę i ją rozpłaszczamy. Taki kotlet to chyba powinien być trochę gruby. Więc układamy. Czas teraz na ser. Więc możemy to rozwokłać tak jakby palcami, albo możemy posłużyć się wałkiem. Bierzemy teraz nożyk i tniemy kwadratowy kształt. Może być romb. Więc kiedy mamy kwadrat, możemy go troszeczkę rozciągnąć, tak jakby się po prostu trochę rozlewał, czy jakby był roztopiony. Przykładamy do kotleta I przyklejamy bardziej. Ostatnim dodatkiem będzie pomidor, więc bierzemy kawałek czerwonego i wałkujemy w palcach kulkę, którą rozpłaszczamy. Już nie musimy tworzyć żadnego tam środka pomidora, ponieważ to i tak będzie schowane pod bułką, więc nie ma sensu. I nakładamy górę od bułki w ten sposób. Ale jeszcze do tej bułki chcę dodać sezam, więc wałkuję biały.
I
Urywam malutkie białe kawałeczki i umieszczam na bułce. Więc tak wygląda gotowy hamburger. Mam nadzieję, że tutorial był przydatny i że to właśnie to, o co Wam chodziło. Chcę bardzo podziękować za wszystkie subskrypcje i strasznie miłe komentarze. Nie zawsze nadążam po prostu odpowiedzieć na nie, a czasem nawet nie widzę tych komentarzy, bo mi się nie pojawiają tak w odbiorczej. Ale naprawdę wszystko doceniam, dziękuję i proszę o więcej. Więc do usłyszenia.